Rozwiąż równanie cosinus dwóch x równa się pierwiastek z dwóch przez dwa razy cosinus x minus sinus x w przedziale od zera do pi włącznie. Szczerze mówiąc, śmiało mogę powiedzieć tak subiektywnie według mnie, że jest to najtrudniejsze zadanie z trygonometrii, jakie pojawiło się na maturach od dwa tysiące piętnastego roku. No nie za darmo też dostaniemy te pięć punktów, więc przystąpmy do rozwiązania tego. Początek bardzo schematyczny, czyli zamieniamy cosinus podwojonego kąta ze wzoru, ze wzo-, jednego ze wzorów, które są tutaj, musimy sobie oczywiście wybrać, który będziemy chcieli. Najbardziej podobnym do całej reszty naszego równania będzie ta pierwsza część, czyli cosinus kwadrat alfa minus sinus kwadrat alfa. Dlaczego? Zaraz zobaczycie. Popatrzcie. Zamiast cosinus dwóch x wpiszę w takim razie, że to jest cosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x. I po drugiej stronie mamy pierwiastek z dwóch przez dwa razy cosinus x minus sinus x. Ok, w porządku. Teraz proponowałbym wszystko przerzucić na lewą stronę, dlatego że jak się domyślacie, my sobie tą lewą stronę rozbijemy ze wzoru skróconego mnożenia. Możemy w zasadzie też od razu to zrobić e, i pokazać, że to jest cosinus x minus sinus x w jednym nawiasie, a w drugim nawiasie cosinus x plus sinus x. Tego wzorku nie rozpisuję, myślę, że on jest znany dla Was. I teraz równa się, albo właśnie od razu minus pierwiastek z dwóch przez dwa cosinus x minus sinus x i porównujemy to do zera. Czyli w tym miejscu odjąłem sobie pierwiastek z dwóch przez dwa cosinus x minus sinus x. To wszystko, co było z prawej strony. Po co ja to zrobiłem? No po to, że teraz widzę, że mi się powtarzają dwa człony, czyli mogę je wyciągnąć przed nawias, mam porównane do zera, więc zrobię z tego wszystkiego iloczyn i rozdzielę to na y, dwa prostsze równania. Także super, już idziemy w dobrą stronę, tylko później pojawi się niestety coś zaskakującego, bo mamy cosinus x minus sinus x w takim razie w jednym nawiasie, a w drugim nawiasie zostanie cosinus x plus sinus x i jeszcze minus pierwiastek z dwóch przez dwa. Dlatego, że to, co się powtarza, wyciągamy przed nawias, a cała reszta zostaje w jednym nawiasie, prawda? Równa się zero. Po rozbiciu cosinus x minus sinus x równa się zero lub cosinus x plus sinus x minus pierwiastek z dwóch przez dwa równa się zero. Ok. I pojawiają nam się dwa troszkę niestandardowe równania. Pierwsze z tych równań będzie dość łatwe do zrobienia, dlatego że nawet po narysowaniu tych dwóch funkcji, ja je narysuję w jednym układzie współrzędnych, Jak zwykle jedynka minus jedynka, tutaj charakterystyczne wartości co trzy kratki i rysujemy najpierw sinusa na czarno, mniej więcej tak on będzie sobie przebiegał i później kosinusa na niebiesko. W ten sposób wygląda, idziemy z góry i z powrotem. OK. I teraz zwróćcie uwagę. Pomaga nam to, że my szukamy tylko w przedziale od zera do pi. Możemy sobie przekształcić troszeczkę to równanie, przerzucając sinusa na drugą stronę, że cosinus x jest równy sinus x. Czyli my de facto musimy znaleźć punkt przecięcia tych dwóch wykresów na osi. Podpiszę tylko, że to jest oczywiście mój sinus x, a tutaj na niebiesko to jest mój cosinus x. I teraz punkt przecięcia tych dwóch wartości to będzie w tym miejscu. Później jest też kolejny jakby punkt przecięcia, o tutaj w ujemnych wartościach, ale on się już nie liczy. Dlaczego? Bo my sięgamy tylko dotąd, do pi. Od zera do pi jest nasz przedział. Więc jedyną wartością będzie, z karty wzorów też można odczytać, pi czwartych. Bo dla pi czwartych zarówno sinus, jak i cosinus przyjmuje wartość pierwiastek z dwóch przez dwa i to jest napisane właśnie w tej tabelce w karcie wzorów. Czyli żeby cosinus x był równy sinusowi x w takim przedziale, to x musi być równy pi czwartych. I to jest koniec tej części. Teraz będzie troszkę trudniej, troszkę bardziej problematyczna druga część, dlatego że no mamy tutaj cosinus x plus sinus x. E, można by zadziałać z jedynki trygonometrycznej, e, jakby dorzucić tutaj drugie równanie z jedynką trygonometryczną i rozwiązać taki układ równań. Dałoby się to zrobić, ale ostateczny wynik byłby trudny do zinterpretowania. Więc ja pokażę troszkę inne rozwiązanie, takie sprytne. Zastanówmy się, bo mamy te same kąty, ale zastanówmy się, jak zrobić, żeby mieć te same funkcje. Przerzucę najpierw pierwiastek z dwóch przez dwa na prawą stronę, czyli dostanę cosinus x plus sinus x równa się pierwiastek z dwóch przez dwa. I teraz wkleiłem Wam tutaj wzorek z lewej strony, którym się teraz będę chciał posłużyć, ale zanim to zrobię, no to jest wzór na sumę sinusów, a my tu mamy kosinusa i sinusa. To co ja mogę zrobić? Ano, moi drodzy, mogę zamienić sobie kosinusa na sinusa. W jaki sposób to się robi? Nie wiem, czy pamiętacie z definicji funkcji trygonometrycznych, albo nawet w takim trójkąciku, o którym gdzieś tam na początku przy funkcjach trygonometrycznych mówiliśmy, że jeśli tutaj mamy jakąś alfę, tu oczywiście jest dziewięćdziesiąt stopni, tu zaznaczmy A i B, to jeśli chcemy zrobić sinus alfa, no to to będzie tutaj, niech, niech będzie jakieś C jeszcze, sinus alfa to będzie oczywiście A przez C. Czyli sinus alfa równa się A przez C. To co naprzeciwko przez przeciwprostokątną. A jak ja zapiszę tutaj betę, gdzie beta to jest oczywiście dziewięćdziesiąt stopni minus alfa.
Dlatego, że tutaj już jedną dziewięćdziesiątkę mamy, suma miar kątów w trójkącie sto osiemdziesiąt, czyli beta to jest dziewięćdziesiąt stopni minus alfa. To wtedy jak ja będę chciał zapisać cosinus bety, to to będzie dokładnie to samo co sinus alfy, bo cosinus beta to jest a przez c również. Jaki z tego wniosek? Wniosek z tego taki, że jeśli my mamy takie, powiedzmy sobie, dopełnienie kąta do dziewięćdziesięciu stopni, czyli mamy jakąś alfę, a zaraz obok robimy dziewięćdziesiąt stopni minus alfa, to wtedy sinus tej alfy to jest to samo, co cosinus dziewięćdziesiąt stopni minus alfa. I to zapiszę tutaj. Sinus alfa to jest to samo, co cosinus dziewięćdziesiąt stopni minus alfa. A to dziewięćdziesiąt stopni w naszych równaniach trygonometrycznych najczęściej się zapisuje w postaci pi, czyli pi drugich minus alfa. I z tego teraz skorzystam. Ja będę chciał zamiast cosinus x napisać sobie, że to jest de facto sinus pi drugich minus x. Dodać sinus x równa się pierwiastek z dwóch przez dwa. Dlatego mówię, że jedno z trudniejszych zadań, albo nawet i najtrudniejsze z trygonometrii, które robiliśmy, bo trzeba troszkę niestandardowo pomyśleć. Bo ja teraz specjalnie wywołałem sytuację, gdzie mam dwa różne kąty. A zawsze Wam mówiłem, że musimy od tych różnych kątów uciekać. I teraz co z tym zrobić? Musimy zastosować właśnie ten wzór na sumę sinusów, który jest tutaj pokazany i bardzo ładnie on nam uprości całe wyrażenie. Podstawmy sobie. Sinus alfa plus sinus beta równa się dwa sinusy i teraz alfa plus beta. Moja alfa to jest pi drugich minus x, czyli tutaj piszę sobie pi drugich minus x i jeszcze plus beta, czyli plus x podzielone przez dwa i to ra- razy cosinus i teraz alfa minus beta, czyli pi drugich e, minus x minus x podzielone przez dwa. E, Równa się pierwiastek z dwóch przez dwa. Ok. Co robię dalej? Mamy tutaj w pierwszym tym ułamku minus x plus x. No to się nam skraca pięknie. I zostaje mi tylko pi drugich przez dwa jeszcze, czyli ostatecznie to jest pi drugich, prze, pi drugich przez dwa to będzie pi czwartych po prostu, czyli dwa sinus pi czwartych. I teraz cosinus, i też zróbmy porządek z tym ułamkiem. Tu będzie z kolei minus dwa x łącznie, bo wyrazy podobne, i plus pi drugich, czyli mogę zapisać, że to jest pi drugich, pi drugich minus dwa x podzielone przez dwa jeszcze. Równa się pierwiastek z dwóch przez dwa. Ok, robi się troszkę wygodniej.
Sinus pi czwartych z tabeli w karcie wzorów możecie sobie odczytać, że to jest pierwiastek z dwóch przez dwa, więc mamy dwa razy pierwiastek z dwóch przez dwa, przejdę tutaj, dwa razy pierwiastek z dwóch przez dwa i mamy cosinus pi drugich minus dwa x podzielone przez dwa wszystko. Spróbujmy sobie rozdzielić te ułamki, czyli pi drugich dzielone na dwa to będzie pi czwartych, więc zapiszę tutaj, że to jest cosinus pi czwartych odjąć dwa x podzielone na dwa to będzie x po prostu. I równa się pierwiastek z dwóch przez dwa. Jak ja sobie teraz skrócę tutaj te wartości, będzie jeden i jeden, podzielę sobie obustronnie przez pierwiastek z dwóch, bo to tylko stoi przed kosinusem, to wyjdzie mi, że cosinus pi czwartych minus x jest równe pierwiastek z dwóch przez dwa i jeszcze dzielone na pierwiastek z dwóch, czyli ten pierwiastek mi się skróci, to będzie jedna druga po prostu. No i teraz dotarliśmy w końcu do w miarę prostej wartości. Cosinus pi czwartych minus x równa się jedna druga. Od razu sobie to pokażemy na wykresie, kiedy cosinus jest równy jedna druga. Nie zawężamy tego na razie do naszego przedziału, tylko ogólny wynik złapiemy, dlatego że tu jest już coś namieszane przy kątach, lepiej być ostrożnym. Cosinus równy jedna druga jest dla sześćdziesięciu stopni, więc to będzie w tym miejscu dla pi trzecich. Możemy sobie tutaj podpisać. I druga wartość możemy zapisać, nie szukajmy gdzieś tam z prawej strony o tutaj, tylko zapiszmy sobie drugą wartość, taki sam kąt, tylko ujemny. Czyli możemy zapisać, że pi czwartych minus x będzie równe właśnie pi trzecich, bo wtedy mamy wartość jedna druga, plus dwa k pi, nasz okres kosinusa, lub druga opcja, to samo tylko z ujemnym znakiem, bo cosinus jest parzysty, czyli z lewej strony osi ma dokładnie to samo. Pi czwartych minus x jest równy minus pi trzecich plus dwa k pi. I teraz będziemy chcieli poprzerzucać wszystko, wyliczyć z tego x i wziąć odpowiednie wartości, które należą do naszego przedziału od zera do pi. Czyli tak, x wrzucimy na prawo, a całą resztę na lewo, czyli z lewej strony pojawi mi się pi czwartych i z przeciwnym znakiem minus pi trzecich minus dwa k pi równa się x. Lub ten sam x, mogę od razu zapisać jakby w odwrotnej formie, e, będzie równy pi czwartych dodać pi trzecich, bo z przeciwnym znakiem, i minus dwa k pi. Oczywiście gdzieś na boku piszemy, że k należy do całkowitych. E, trzeba teraz sprowadzić do wspólnego mianownika. No to wspólnym mianownikiem będzie dwanaście, więc tutaj trzy pi dwunaste odjąć cztery pi dwunaste minus dwa k pi równa się x, a tutaj x równy trzy pi dwunaste dodać cztery pi dwunaste i odjąć dwa k pi. trzy pi minus cztery pi to będzie minus pi. Zapiszę od razu tak, x równa się minus pi dwunastych odjąć dwa k pi. I druga opcja lub x równa się trzy plus cztery to będzie siedem pi dwunastych minus dwa k pi. I teraz musimy podstawiać tak jakby różne k, żeby sprawdzić, w jakim przedziale, y, który wynik jakby mieści się w naszym przedziale od zera do pi. Natomiast tak jakbyście mieli sobie wyobrazić to na wykresie, to to nasze minus dwa k pi czy plus dwa k pi to nie ma w zasadzie żadnego znaczenia, bo k należy do całkowitych. Oznacza, że ten wynik, który mamy tutaj, pierwszy, możemy przesuwać w lewo i w prawo co dwa pi, bo k należy do całkowitych, czyli albo nie dodamy wcale, albo dodamy sobie dwa pi, albo dodamy cztery pi, albo odejmiemy dwa albo cztery pi, w ten sposób, wielokrotności dwa pi w każdym razie. Więc zastanówcie się, jesteśmy w minus pi dwunastych, czyli tak ledwo delikatnie obok zera i mamy dodać dwa pi aż. To na pewno przestrzelimy ten przedział, bo jesteśmy gdzieś tutaj w połowie kratki, w tym miejscu, a mamy dodać dwa pi. No to plus dwa pi to będziemy gdzieś mniej więcej e, dwa, tu jest pi, trzy pi drugich, o tutaj się znajdziemy. Więc na pewno będziemy poza przedziałem od zera do pi. Więc stąd nie zabierzemy żadnej odpowiedzi. To w ogóle nie musimy na to patrzeć. Nic nie spełni naszych wymagań od zera do pi. Natomiast stąd, gdybyśmy podstawili za k zero, to widzimy, że mamy x równego siedem pi dwunastych. I to jak najbardziej będzie druga odpowiedź. Czyli tutaj dopiszę x równa się siedem pi dwunastych. Gdybyśmy chcieli dodać kolejne dwa pi, no to na pewno wylądujemy poza przedziałem i odjąć kolejne dwa pi od siedmiu dwunastych pi, czyli od powiedzmy sobie około połowy pi, no to też na pewno wylądujemy poza przedziałem. Więc jedyne nasze wartości odpowiedzi to jest x równy pi czwartych i x równy siedem dwunastych pi. Koniec zadania.
Jeśli podobał Wam się ten film i sposób, w jaki tłumaczę zadania maturalne, kliknijcie proszę łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żebym mógł dotrzeć do większej ilości maturzystów i również im pomóc. Zajrzyjcie też koniecznie do tej playlisty, gdzie znajdziecie więcej zadań z tego działu. Powodzenia!